Laudetur Jezus Chrystus. Wracamy do lektury zapisków Pro memoria kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jesteśmy w miesiącu maju roku 1952. 1 maja, czwartek, Międzyzdroje. Międzyzdroje i Kamień, przepraszam. Po obiedzie wyruszamy do Kamienia, aby zwiedzić katedrę i odwiedzić księdza dziekana Michała Kaspruka. Katedra robi dziś jeszcze potężne wrażenie, choć dopuszczono się na niej w czasach niemieckich niemal tylu grzechów, co i na kolegiacie kruszwickiej. Rzecz znamienna, że Niemcy mają tak mało poczucia prawdy historycznej. Na czcigodnym masywie razi potworna nowoczesna wieża. Wokół zabytku wstrętne czerwone budowle urzędów i szkół. Teren źle urządzony. Wnętrze robi potężne wrażenie. Cudowne organy zniszczone w czasie wojny, piękny tryptyk w absydzie również podniszczony. Ale wszystko jest zdeformowane. Tę samą banalność remontów widzi się w każdym niemal szczególe kościoła. Dziś trzeba by ogromnych milionów, by świątyni tej przywrócić dawną jej chwałę i naprawić tandetne rekonstrukcje. Koniec cytatu. Czemu to Państwu, <clears throat> czemu akurat ten fragment wybrałam? Bo to jest tak, że w Polsce bardzo wiele osób wyznaje ciągle takie myślenie, że Niemcy to oni są tacy porządni, tacy gospodarni i w ogóle. Tutaj widać, że niekoniecznie, nie tylko niegospodarni, bo tutaj widać przecież, że różne rzeczy są byle jak zrobione, ale do tego jeszcze w złym guście. I warto o tym pamiętać, bo to jest nic więcej jak tylko niemiecka propaganda, takie przekonywanie, że jacy to oni są porządni. Prawda jest taka, że jakby byli porządni i gospodarni, to oni by nie musieli notorycznie najeżdżać sąsiadów i wywoływać wojen w Europie, bo to każdy, kto się uczył historii, wie, ile wojen zaczęli właśnie Niemcy. Następny temat, następny fragment 2 maja mamy Międzyzdroje Świnoujście. Przed kościołem tłumy ludzi, nieco brak organizacji, ale lud jest karny. Wśród ludu wielu wojskowych i marynarzy polskich, nie brak i Rosjan zaciekawionych tym, co się dzieje. Okrzykom nie ma końca. Wchodzimy do kościoła. I teraz tutaj opuszczę fragment i przeczytam Państwu opis dotyczący ołtarza.
Ołtarz o dziwnym obrazie przedstawiającym Chrystusa na krzyżu, nad którego głową pochyla się jakiś olbrzymi skrzydlaty człowiek składający pocałunek na czole Chrystusa. Ten uskrzydlony duch o dość rozwiniętym ciele może na pierwszy rzut oka czynić wrażenie ducha ciemności. Stanowczo nie nadaje się ten obraz do tego ołtarza. Mógłby wisieć w bocznej kaplicy na ścianie. Ksiądz proboszcz jest widocznie zagubiony. Koniec cytatu. No tutaj widzimy takie trochę złośliwostki, jakich trochę jest w zapiskach. No ale jest to oczywiście też zrozumiałe, że myślę dla nas, że w ołtarzu nie powinien lądować jakiś dziwaczny obraz, tylko coś porządnego. <clears throat> Następny fragment i to jest 4 maja i mowa jest o Zielonej Górze. Cytuję, udaliśmy się do szpitala powiatowego, do niedawna własności sióstr Elżbietanek, dziś upaństwowionego. Obeszliśmy wszystkie sale chorych. Przy jednych drzwiach powiedziano mi, że tam pilnuje chorej dwóch ubowców, którzy nie chcą zgodzić się na spowiedź chorej, choć ona o to bardzo prosi. Wszedłem do pokoju i udzieliłem chorej błogosławieństwa na progu. Kobieta zaniosła się płaczem. Dwaj drabi spojrzeli na mnie wilkiem. Przykra scena. Koniec cytatu. To warto, proszę Państwa, takie chwile przywoływać, tak, że tak było za komunizmu. Nawet tak, bo ludzie dzisiaj już o tym nie pamiętają, no młodsi w ogóle nie mają pojęcia, ale że do takich sytuacji dochodziło. I takie same sytuacje powtórzyły się oczywiście też w trakcie tak zwanej pandemii, kiedy kapłani nie poszli do chorych. Oczywiście to już była trochę inna sytuacja, bo tu wiele decyzji tak naprawdę należało do kapłanów. Takich rzeczy nie wolno robić, kapłani nie mają prawa zostawiać ludzi bez sakramentów, zwłaszcza u kresu ich życia. Jeszcze jeden fragment z tego samego dnia. W Zielonej Górze raz jeszcze przekonałem się, jak potężnym władcą może być rozumny duszpasterz. Okres parochów skończył się. Tacy ludzie już ludowi nie wystarczają. Musi ich miejsce zająć dobry pasterz. Rozumny, spokojny, cierpliwy ojciec wszystkich swoich dzieci. Taki człowiek ma jeszcze bardzo wiele do powiedzenia najbardziej inteligenckiemu środowisku. Widać to po tych ludziach, którzy przynieśli tu swoje dzieci do błogosławieństwa. Jak ci urzędnicy, te ich żony wyciągały dzieciny swoje ku kapłanowi. Człowiek, który błogosławi, jest dziś najbardziej upragnioną przez ludzi istotą. Problem rozumnego pasterza musi stanąć na czoło naszych rozważań. By rozumny duszpasterz zajął miejsce kapryśnego chłopa, wrzeszczącego na ludzi przy każdej sposobności, nieobliczalnego w swych nastrojach i humorach, budzącego postrach w swoim otoczeniu, tyrana całej parafii, jakich niestety dotąd jest tak wielu. Koniec cytatu.
Tu tylko uwaga, że parochów, tu chodzi o plebanów, tak? Znaczy to można traktować jako takie synonimy. No to zwróćmy uwagę, 52 rok i jak o konieczności podniesienia poziomu duchowieństwa pisze ksiądz prymas. Kapryśny chłop, tak? O proboszczach, wrzeszczący na ludzi przy każdej sposobności. I tyle lat minęło i tak niewiele się zmieniło. Następny fragment. 12 maja, Bydgoszcz Ciele. O godzinie 8 w kościele Świętej Trójcy msza święta dla matek. Mówię im o wysokim posłannictwie kobiety matki w nauce Kościoła. Słuchają z wielkim wzruszeniem i z oznakami wdzięczności. Awans społeczny kobiety zaczął się od zwiastowania. A Maryja w ołtarzach wszystkich świątyń katolickich to nowy wyraz kultury europejskiej i światowej. Zadania matki są tak doniosłe społecznie, że jest to najważniejsza jej służba. Byłoby niesprawiedliwością społeczną domagać się od kobiety podwójnej służby w rodzinie i w fabryce. Koniec cytatu. I teraz zobaczmy, proszę Państwa, bo my się tak uważamy za taki katolicki naród. I do czego myśmy właściwie w Polsce doszli? Że praktycznie wiele, zwłaszcza wśród młodych ludzi, nie ma takiej możliwości, żeby matka nie pracowała. Po prostu musi. I zdajmy sobie sprawę, że to jest jakiś rodzaj niewoli, to, że doszło do czegoś takiego. Przecież cała masa kobiet wolałaby zostać w domu i zajmować się dziećmi, po prostu nie mogą sobie na to pozwolić, bo tak wszystko zostało urządzone, bo tak nasi politycy, których oczywiście to Polacy wybierają, nie kto inny, tak wszystko skonstruowali. Następny fragment, 15 maja i to jest Warszawa. Zaraz krótka przerwa na obiad, zaraz po posiłku wysłuchuję jeszcze braci z Nowego Miasta. Dziś rolnych pracowników państwowych we własnym domu, który jest im zabierany po kawałku. Bracia są przenoszeni do innych gospodarstw, a do zakonnego domu nasyłani są robotnicy świeccy. Stowarzyszenie świeckie brata Honorata Koźmińskiego nie wytrzymało próby spotkania z komunizmem. Marksistowski komunizm rozkłada komunę katolicką. Koniec cytatu. Tutaj jest mowa o dolorystach. To była taka niehabitowa wspólnota męska założona przez Honorata Koźmińskiego. No i niestety, no właśnie, tutaj też, proszę Państwa, warto to wspomnieć, jak komuniści niszczyli Kościół, w tym konkretnym wypadku wspólnotę życia konsekrowanego. To tylko gdyby byli Państwo ciekawi, bo tu niestety w przypisach tego nie ma, ale ostatecznie wspólnota została rozwiązana jakieś 10 lat temu. Oni po prostu zostali włączeni do zakonu franciszkańskiego.
Następny fragment. 19 maja to jest także Warszawa. Cytuję. Dziś 25-lecie ślubów zakonnych siostry Maksencji. Uroczystość domowa. Przybyły zacne Elżbietanki. Śpiewają niemożliwe pieśni, myli mnie to we mszy świętej. Myślę o wczorajszym Ave Verum, które mi nie przeszkadzało. Dlaczego? Kiedyż nasze siostry zakonne zaufają śpiewom gregoriańskim? Koniec cytatu. No, nie wiemy dokładnie, jakież to były te niemożliwe pieśni, ale no, zapewne nie za bardzo pasowały. Tylko proszę zwrócić uwagę, bo to żeby kapłan z takim doświadczeniem jednak skarżył się na to, że przeszkadza mu to w sprawowaniu mszy. I jednak jak wysoko musiał też cenić śpiew gregoriański. Następny fragment. I tu mamy, o tu też jest fragment muzyczny. 25 maja i to jest Kutno. Cała ulica przed kościołem parafialnym świętego Wawrzyńca zatłoczona. Wchodzimy do wnętrza. Światło elektryczne wyłączone. Rozpoczyna się suma. Przy ołtarzu ksiądz wicedziekan Bielawski. Cały kościół śpiewa mszę polską księdza Chlondowskiego. Ksiądz Sitkowski zżyma się z gniewu. Jego zmysł liturgiczny nie może tego znieść. Troszkę mnie to bawi. Dla mnie jest ważne, że ten lud zaczął śpiewać. Dotychczas stał milczący, wyręczały go chóry. One to odzwyczaiły lud od śpiewu. Dążę naprzód do jednego, aby ludzie otworzyli usta. Gdy raz zaczną śpiewać, wymagania podniosę. Ale dziś się raduję, chociaż ksiądz Sitkowski się gniewa. Stracił humor na resztę dnia, nawet przy obiedzie nie usiadł, ale chmurny usługiwał współbraciom. Koniec cytatu. No tutaj jest jeszcze trochę szerszy ten opis, ale zachęcam Państwa, żeby sobie sprawdzić w internecie, na przykład na YouTubie, co to jest ta msza polska księdza Chlondowskiego. Jest to coś absolutnie strasznego. Absolutnie strasznego. I tak doszliśmy do końca miesiąca maja. Jeśli chcieliby Państwo, żeby nagrywać te odcinki trochę dłuższe, bo tu jak Państwo widzą już czerwiec też mam zaznaczony, to proszę to napisać w komentarzach. Tymczasem dziękuję bardzo serdecznie za to spotkanie. Zachęcam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.